Cześć, witajcie. No to kolejny odcinek z mojej serii. Lecz przepraszam na początku za to, że reszta filmu się nie nagrała, ale spróbuję wam to jakoś wynagrodzić może. Wejdziemy tam, tutaj, do tej kapliczki. No jest takie jak, no, jeśli gra ktoś w WoWa albo w coś, no to może się dojść do jakaś instancja, czy coś takiego, coś w tym stylu. Dobrze, biegnij. Oczywiście no, tutaj są potworki, można je zabić albo minąć i na końcu jest boss. Dobra. Spróbujemy zabić bossa. Ja, ja na początku bym radził zabijać wszystkie potworki, no bo wiadomo, to jest też dodatkowy exp dla was. Dobrze. Biegnijmy. No i chodźcie, chodźcie. Jak widzicie, powoli zbliżam się do bossa. Tam będzie. I po zabiciu bossa skrzynka po prostu się pojawia i możecie sobie zabrać z niej rzeczy. Zazwyczaj są to rzeczy, które są przypisane do waszej postaci, więc możecie sprzedać tylko u no, sprzedawców po prostu. Ojej, oj. Ojej, jak jeszcze nie biegnie. To usiądźmy sobie, żeby zregenerować energię. Chyba że mam coś do jedzenia. O, coś do jedzenia tutaj i tu mana. No, na energię nic nie mamy, więc trochę słabo, no ale użyjmy tego jeszcze, jeszcze raz użyjmy tego. Wysiadźmy. Poczekajmy, aż to się odnowi. Jaki to ma? Hmm, no nie widzę na razie. No, ale jeszcze chwilkę. Spróbujemy najpierw tych wziąć. Chodź, chodź. Dobra. Dobrze, teraz tego. Chodź, chodź. Dobra, i ostatni. I spróbujemy bić bossa. Ojej, no, kamerka nam nie pomaga w tym. No, gdzie tysiąc pięćset życia to też nie jest mało. No ale <clears throat> spróbujmy. Dobra. O. No, nawet go powinniśmy zabić, więc dobrze. Ja będzie tutaj szybko może na tym pieniądze też pozarabiać albo jakieś rzeczy nowe. O, żółta jagoda. Weźmiemy. Ustawimy sobie na pasek. Pasek. O, po prostu to regeneruje energię, bo wiem, bo na wojowniku też to. Dobrze, biegnijmy. Dalej. Zabijmy smoczaka.
I później oddać misję, w której trzeba było zabić kilka tych smoczaków i z nich wypadały po prostu siarki na misję. Jak widzicie, siarka. Trzeba po prostu pięć pozbierać, więc no, też nie było jakiejś trudnej misji, na przykład trzeba było zabić kilka cierni, jakie tutaj są. No, łatwe misje były. Więc nic ważnego was nie ominęło. Jak klikniecie sobie prawym, to można te wiadomości wyłączyć na ten level, na dany level. Więc a też tak może wam tam pomóc. Biegnijmy. <laughs> O, lepsze rękawiczki. Gdzie to mam obronę i wytrzymałość i zręczność, a to tutaj mam cienkość. Szkoda, że nie da się tego jakoś porównać tak. Ale może kiedyś się będzie dało. Yy, przepraszam na chwilkę. Dobrze, już jesteśmy. Oddajmy misję. Weźmy kolejną, porozmawiajmy. Dobrze. A teraz młode oczy. No to biegnijmy. Chociaż możemy jeszcze przedmioty sprzedać. U niego chyba też można. Tak. O, sprzedajmy to, co niepotrzebne. Zarobimy trochę pieniędzy. O, gumę nawet mamy, co przyspiesza ruch, jak widzicie. No, jak nie, to najlepiej wam nie polecam sprzedawać gum, albo ich używajcie, albo, albo po prostu sprzedajcie je na rynku, bo ludzie to kupują za, no, za wysoką cenę nawet, jak jest ich dużo. Więc możecie szybko zarobić pieniądze. Te karty, te jakie wam wyleciały z tych pudełek, to są wam niepotrzebne, bo można je później kupić, więc... No, chociaż kto chce, to sobie może zobaczyć. Dobra. Dajmy kilka punktów. Widzicie, coraz więcej życia mamy. Zobaczmy sobie mapę. O, nie w tą stronę. Dobra. Biegnijmy. <laughs> Trzeba będzie później te rzeczy posprzedawać na rynku, może ktoś kupi, ale no nie wiem. Się to na chorego pyla. Żeby wystawiać tego i on później jakąś prowizję bierze z tych rzeczy, jaką, jakie wy chcecie sprzedać, więc no na przykład jak dajecie dwa tysiące, to on wam może na przykład stówkę wziąć od tego albo coś, coś takiego.
Dobra. Zabijmy je wszystkie. O, kilka może być. Nie są jakieś silne. Chociaż, wiecie, na, trochę nam damage'a wzięły, ale i tak powinniśmy je szybko zniszczyć. Nawet bez używania potionków czy jakiegoś jedzenia. O, kolejne w, w kosze. No, nic nie było. Dobrze. Wróćmy się i oddajmy misję. Chodź, chodź, jeszcze tutaj bzyko pszczoła. O, zobaczcie. Jest, teleportuję was w losowe miejsce i bardzo fajnie, bo że musiałem stamtąd biec, więc było szybciej nawet. Biegnijmy dalej. Yy, przepraszam na chwilkę. Dobrze, że jestem. O, jakaś dodatkowa misja. Zobaczmy. Wilki jaskiniowe. Dobrze, pójdźmy, zrobimy tam też misję. Wiadomo, im więcej ekstra, tym lepiej. O, no tak, teraz trzeba tego ślimaka zabić, co już go zabiłem. A, to szczęście. Dobra, biegnijmy na szlaki handlowe. Musisz zabić przywódcę wilków, który zagraża kupcom transportującym towary traktatem handlowym. Znajdziesz go w norze leżącej na szlaku. Aby ukończyć to zadanie zlecona jest grupa czterech graczy. E, tam. Jak macie na przykład taki level, jak tutaj mam, to powinniście sobie dać radę. Wiadomo, jak tam wilków jest trochę w środku, więc powinniście przed walką z tym ich bossem, czy tam królem, czy jak on tam przywódcą, po prostu on, zregenerować siły, po prostu energię, czy manę, co tam macie. Dobra, zniszczmy kosz. O, teraz pieniądze. Jeszcze, o, to weźmy. I biegnijmy wykonać misję. Jak widzicie, to jest jakaś, to nasza pierwsza misja dodatkowa, taka, której, no, już druga nawet, bo tamtej misji z tym alchemikiem też nie trzeba robić. No będzie, jest, są nagrody, więc czemu nie? O, czasami w misjach są też, do, do, można dostać jakieś przedmioty. Dobra, biegnijmy, omińmy tego wilka, po co mamy go bić. Jak i tutaj widzicie, tutaj tego kiedyś nie można było wejść, tylko tutaj można w misji wejść. Eee, zniszczmy wilki. Polecam je zniszczyć, bo jak będziecie na przykład chcieli uciekać przed bossem, to przynajmniej będziecie mogli. No tak to, jak już będziecie z nim walczyć, to jak będą was wszystkie gonić i każdy was uderzy, to szybko umrzecie. Chodźcie, chodźcie. Jak widzicie, nie są one jakieś silne. Tutaj jest woz, dziewiąty level. No, jak pokonaliśmy tamtego, to może tego też pokonamy. Wiadomo, tamten był na piątym levelu, ale ten już jest na wyższym.
Dobrze. Zabijmy wilczki. O, weźmy skrzynkę. Chodź tu, wilku. Chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Dobra. A przed walką z bossem jeszcze zjemy to. Jagódki, oj. Odsuń się, ziomek. Chodź ty, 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 chodź, chodź, chodź. Chodź. Dobra. Zjedzmy jagódki. Oczywiście musiał podbiec akurat jak jadłem. Spróbujemy go zabić, a jak nie, to użyjemy potionków. Ale myślę, że bez potionków też by się udało, tylko trochę na większym levelu. Ale możemy użyć na wszelki wypadek. Powinno nam się udać. Jest. Ja jeszcze otrzymaliśmy dziesiąty poziom. O, jak widzicie, nowa rzecz. O, bardzo fajny skill. Weźmy sobie go. No, zwiększa naszą obronę o dwadzieścia procent. Później w ich umiejętności tutaj można sobie po, z tego co pamiętam zwiększyć o pięć procent. Dobra. Dodajmy w siłę. Biegnijmy dalej. Teraz do, zróbmy ślimaka. Widzicie, że po, po niektórych zrobieniu niektórych misji nie będziecie musieli odnosić ich do zleceniodawcy, tylko po prostu się wam od razu zaliczą. Bardzo fajne nawet, bo jak nie chcecie iść do jakiejś lokacji, to możecie po prostu od nie, odda, samo się wam odda. O, oko węża. Później na misję na wysokim levelu, więc jak chcecie, to sobie weźcie. Bo już węże to... Tutaj można później przyjść i pozabijać je i wam wyleci to wszystko, więc skóra i czy tam nawet mięso z węża. No, bo te potworki na tej mapie, co są, co trzeba tam misję zrobić, to nie są nawet łat-, takie łatwe. Po prostu trudno ich też znaleźć, no, bo mało ich jest. Dobrze, ślimak, idziemy po ciebie. Zobaczmy, czy ta coś miała. Chociaż miała więcej trochę. No to też nie dużo. Tylko przed też mogę zbierać rzeczy. O, żelazo. O, i kolejny ten. O, nie wiem, czy iść. No, ale tam też szybko się można wzbogacić. Dobrze, pieniądze. O, kurtka podjeżdżnika. Kolejny przedmiot. Na, hmm, na dwudziesty drugi poziom. No, to można sprzedać. No, takie rzeczy, te pierwsze takie do dwudziestego levelu, to no, się nie, no, po prostu nie opłaca się wam tego sprzedawać, no bo przecież to każdy sobie może kupić u jakiegoś sprzedawcy, na przykład jak macie tego tutaj Quentina Skałę, to niego sobie można kupić lepsze rzeczy na w-, szermierza, tutaj u mistrza Karusa bodajże można sobie kupić dla łucznika lepsze rzeczy. Dobra. Nie.
<sighs> No tak, wiadomo, jak, jak chce ktoś jakiś nick wymyśli, to już taki będzie miał do końca gry. Dobra, szukajmy tego ślimaka. Może tutaj będzie. Wcześniej go zabiłem na dole, więc teraz szukam go u góry. Dobra, powinien być tam. No jak nie będzie to peszek. Znajdziemy go gdzie indziej. O, piszczałka pasterza. Załóżmy. I nie trzeba już bić. Przebija się. O, jest skrzynka. Jak widzicie, drewniane skrzynki można otwierać normalnie. Są też żelazne skrzynki, które trzeba otwierać żelaznymi kluczami. Złote złotymi i królewskie albo kryształowe, co też trzeba mieć klucze do nich. I te klucze to po prostu się zdobywa, no, kupując za reale, no, czyli za tą prawdziwą walutę. Znaczy za to, którą trzeba zapłacić prawdziwe pieniądze. Dobra. No, jak widzicie, dostajemy co jakiś level przedmioty, no. Może ta mana to nie jest nam tak potrzebna, no ale można później sprzedać nawet u normalnego kupcy, czy tam sprzedawcy, jak to tam chce. Choć można sobie na rynku albo koledze dać. O, jest mały ślimak. Ominimy tego smoczaka. Chodźmy, chodźmy. Dobra, zrobimy na tego, mam mniej życia. To szybciej się z nim rozprawiamy. No, taki ślimak to też nie jest jakiś trudny, jak ma tysiąc życia tylko. A tego wilka z dwoma tysiącami zniszczyliśmy. Dobrze. Op. Biegnijmy dalej. No, już mam dziesiąty level, więc powinniśmy już do nowej lokacji zmierzać powoli. Znaczy już jesteśmy prawie w tej nowej lokacji, bo będziemy tam już szli. Ale wiadomo, o, marmolada. Można później to... Można sobie po prostu poczekać jeszcze, bić się tutaj z potworkami, posiedzieć, jak to chce. Dobrze, biegnijmy dalej. Jagódki i liście. No wiadomo, na małych levelach to na dobre rzeczy są, jak to jagódki. Jagódki to naprawdę tak na, no, na, no, na większości levelów są dobre. Tu można sobie później kupić w mieście. Jak ludzie klikniecie prawym, to sobie można zobaczyć. Jak odkryjecie jakąś mapę, to będziecie się mogli tutaj tak zobaczyć, jak na inną. To już nie, widzicie, klikamy, nic się nie dzieje. Tu macie stolica, tu macie jakieś inne miasto. Tutaj jest jeszcze jakieś, tu, tu piramida. Tutaj jakieś miasto kolejne. No, wiadomo, główne miasto to jest tamto pierwsze, które pokazałem. Tam, gdzie pisze stolica. Wareon.
I tam się wszystko dzieje, no tam się bierze większość misji przez całą grę, więc dajmy misję. Już. Uj, nie mamy miejsca w ekwipunku, więc sprzedajmy to, co niepotrzebne. To sobie zostawię. Sprzedajmy resztę. To też można sprzedać i dobra. No, to zostawmy. Poważna próba i już. Hmm, a no tak, no to do tego. Zjedzmy to. Dobra, escape'em się anuluje. Już dziękuję, sir. Załóżmy pierścień, no można mieć dwa. Więc wyjmijmy. Porozmawiam z werbownikiem w Elgor. No to nowa mapa. Gdzie tam jest? Tam też pewnie będziecie szli na jakąś misję kiedyś. Dobrze. Jest listek czarnej mandragory. No to jak na przykład macie te swoje te atrybuty, punkty atrybutów, to jak użyjecie tego listka, jest też yy, pomarańczowej albo żółtej. Jestem pewny S. Zobaczmy. Przedmioty jednorazowe. Druga strona. No tutaj macie od pięćdziesiątego do sześćdziesiątego. Tutaj macie te wcześniejsze, dwudziesty pierwszy czterdzieści dziewięć. No te pierwsze to można kupić u normalnego ziomka. Tutaj macie takie potworki, co one wam zbierają rzeczy. Tylko żeby zbierały, to muszę mieć to. Widzicie, to nawet jest macie w opisie, że pozwalam mu zbierać ceny dla ciebie łupy. Dobra, biegnijmy dalej. Pozbierajmy konopie, bo są na misję. Będzie szybciej nawet. O, konopie. <clears throat> Dobra. O, tutaj jest misja jakaś, ale to później weźmiemy. O, konopie znowu, dobrze. Dobra. Mhm. Co teraz tak laguje w tym miejscu? Dobra, zbierajmy dalej, szybko. No, jak już wejdziecie do tej lokacji, to radzę wam od razu zebrać, bo później trzeba mieć na misję, więc... No... To nawet szybko będzie. Kupię kulę. To mag może na przykład, jak wy macie tutaj tarczę, to mag może mieć kulę, albo na przykład księgę i coś tam. No, księgę i kulę. Albo po prostu kosę dwuręczną. Gdzie tam coś jeszcze może mieć. Dobra. Dajmy misję werbownika.
Dobrze. Teraz widzicie, to musimy zrobić tą misję tego ziomka tutaj. Biegnijmy. Załóżmy naszywkę. Mm, Przeniosę na twoim... No tak, trzeba wbić jeszcze jeden poziom. No dobra, ale później sobie założymy. Będzie tutaj. Tutaj macie na totem, tutaj macie za prawdziwe pieniądze można sobie kupić albo za jakimś... No, na aukcji możecie kupić te reale za, za złoto po prostu. Czasami ludzie wystawiają, żeby zarobić pieniądze. Dobra. Tak. Tutaj podbiegnijmy i tutaj. No to dobrze. Biegniemy. O. O, są konopie. Bierzmy. Jak widzicie tam podwójny exp, to on jak się po prostu nie gra, to się dostaje ten. Na przykład jak dostajecie jeden punkt doświadczenia, to dostaniecie dwa. Wiecie, tak się, to co dostaniecie za misję na przykład tysiąc, to wam się pomnoży razy dwa, czyli będziecie mieli dwa tysiące z misji. Tylko wiadomo, to macie na przykład tam tysiąc expa razy, więc dostaniecie to z tysiąca dostaniecie dwa tysiące, nie? Proste. Dobra, zbierzmy dalej. Za niedługo ta misja już powinna być. Może w tym odcinku. Biegnijmy. Dobrze. Teraz musimy się wrócić. No, te misje na razie nie są jakieś ciekawe, no ale co zrobię? To nie ja wymyślałem tę misję. Nie wiem czemu, ale tego się nigdy nie da przesuwać nigdzie. Pewnie dlatego, żeby nie wyrzucić przez przypadek. Dobra. O, jak zbieracie te y, różne roślinki, to mogą wylecieć len i później możecie z niego coś też robić. Na przykład... Mm, mm. O, jak będziemy kiedyś coś robić na pewno to wam pokażę, jak będziemy mieć jakiś schemat. Dobra. Zbierajmy, zbierajmy. Biegnijmy. Dobra, o widzicie, już jest sto dwadzieścia dwie konopie, to zbierajmy. Tam są znowu się zrespiły. O, widzicie, już mało nam potrzeba, więc szybko to będzie. No i teraz jeszcze mi jako dwa wyleciały. Dobra, to za ten siłę sobie wrzućmy, zastosujmy. Bierzmy konopie. O, widzicie, złota skrzynia. Pokażę wam nawet, że trzeba mieć klucz. O, kolej. No tutaj macie inny rodzaj tego krzyża. Znaczy ten sam to jest krzyż, ale tam macie inny dungeon, czy jakby to tam wam powiedzieć. Więc jak podejdziecie do skrzyni, to trzeba złotego klucza, jeden, jeden klucz za czterdzieści dziewięć royali. No to też nie jest jakieś takie tanie, no ale rzeczy jakie tam mogą być, no, no dobra, pewnie mogą być, ale jak tyle kosztuje. Ja jeszcze nigdy nie otworzyłem takiej skrzyni, no bo żeby zużyć czterdzieści dziewięć royali, no to nie wiem, czy się nawet opłaca.
Chociaż może się nada opłacać. Nie wiadomo też, co tam jest. No, no czasem ja nie wiem. Dobra, wrócimy się tędy. No, znowu ciernie. Ojej. Strachy na wróble. Czemu tylko mnie wszystko bije? O, tego szybko zjechaliśmy. Tego się przyś-, przyspieszmy. Nie szybciej. Dobra, zniszczymy go. Żeby tego ziomka nie gonił. O, piętnasty level. Jakaś nietykalność. Riders Rush. Tam też kiedyś wejdziemy jak ona. Ale to nie teraz. Dobra. Polano trzeba mieć. Oczywiście sprzedałem ostatnio. Zobaczmy, czy można od-, od-, sprzedać chwilę jeszcze. Odkup. Ojej, jeszcze można. No to myślę, kiedy indziej. Dobra, użyjmy tego. Jak umrzecie, to on się oczywiście to wyłączy, więc... Więc uwaga. Dobra, bijmy pniaki. To z nich leci polano. No to powinno nam szybko wlecieć. Dobra, to po tej misji skończymy odcinek. Jest. Zbierzmy jeszcze roślinki. No, ja już za chwilę będę kończył, tylko oddam ją. Dobra, chodźmy oddać misję. No, w takim razie to było na tyle w tym odcinku. Oddajmy misję Doomsday. No, gdzie też mają gildie różne ludzie. Ojej, nie do tewa. O, to tam daleko. A, dobra. To skończmy w takim razie w tym miejscu. Dobra, to cześć.